Moi drodzy, protesty protestami, ale co tu się wydarzyło? Pamiętacie, jak mówiłem, że pewnego pięknego dnia szury wyjdą na ulicę i szury zaczną rzeczywiście egzekwować swoje urojone światy w świat realny? Nie, nie miałem na myśli strajku kobiet, mam na myśli gości, którzy są antyszczepami i wyłażą oni na ulicę. I nie, nie chodzi mi o jakąś grupę, po prostu wyłażą i robią, no co robią? Chlew, moi drodzy. Mamy artykuły. Skandal w Krakowie. Mężczyzna bez maseczki opluł motorniczego, a potem mu groził. Artykuł od Eski Kraków. Skandaliczne zachowanie jednego z pasażerów krakowskiego tramwaju. Mężczyzna nie miał w pojeździe maseczki i nie reagował na upomnienia prowadzącego. Dodatkowo opluł motorniczego i mu groził. Jak zakończyła się cała akcja? O zdarzeniu poinformowała Straż Miejska w Krakowie. Tramwajem numer 13 jechał mężczyzna, który nie przestrzegał reżimu sanitarnego i nie zakrywał ust oraz nosa. Po zwróceniu uwagi opluł prowadzącego pojazd i groził mu pobiciem, moi drodzy. No kto by się spodziewał. Na miejsce została wezwana Straż Miejska. Mężczyzna będący pod wpływem alkoholu nie chciał jednak opuścić tramwaju. Został wyprowadzony na zewnątrz, ale wtedy oberwało się strażnikom. Pijany pasażer był agresywny i groził służbom. Sytuacja nie zmierzała do szczęśliwego rozwiązania, wobec tego zawiadomiono policję i drugi patrol Straży Miejskiej. Mężczyzna został przewieziony do Miejskiego Centrum Profilaktyki Uzależnień. Po wytrzeźwieniu będzie rozmawiał z policją. I to mamy pierwszy przypadek. Na pewno powiecie, że o, lepszy przecież to jest tylko jakiś pijany gościu, no co z tego, nie założył maseczki, ponieważ był tutaj agresywny, bo mu się włączył agresor po alkoholu. No to sobie przeczytamy inny artykuł. Kronika24. Wściekły antyhahalusowiec w Łodzi zrywał ludziom maseczki i bił ich kijem. W kompleksie leśnym Arturowek w Łodzi szaleniec nawracał w cudzysłowie osoby, które miały zasłonięte usta i nos. Pewien antymaseczkowy heros biegał i zdejmował przechodniom maseczki. Jednocześnie używał jako środka kary za to, że ktoś taką maseczkę nosi, drewnianego kija. Traf chciał, że natknął się on na strażnika z oddziału prewencji Straży Miejskiej w Łodzi po służbie. Został natychmiast przez niego obezwładniony i w kajdankach doczekał przyjazdu policji. W ogóle dziwi mnie, że strażnik miejski na luzie sobie nosi w cywilu te kajdanki. To znaczy, przypuszczam, do czego z żoną używa, ale tak na co dzień, no dziwię się. Tak czy siak, moi drodzy, mamy już drugi przypadek, kiedy to szury wychodzą na ulicę i szury zaczynają egzekwować swoje własne urojenia, no w życiu codziennym innych ludzi. I najlepsze jest to, moi drodzy, że ludzie, którzy twierdzą, że właśnie te namordniki są złe, straszne i w ogóle, traktują tych gości jak herosów. Rozumiecie? Oni są bohaterami, bo walczą ze złym systemem, z Kaczyńskim, ze spiskiem światowym i tak dalej, i tak dalej. Sorki, moi drodzy, ale jeśli dochodzimy do momentu, o którym ja mówiłem ile? 6 miesięcy temu? Pół roku?
To znaczy, że trzeba jak najbardziej coś z tym wreszcie zrobić. O lepsze, ale policja go zamknęła, no i co? No i policja zamknęła jednego, policja zamknęła drugiego, ale to nie przeszkadza trzeciemu naraz tak latać. Mało tego, zwróćcie, moi drodzy, uwagę na jedną ważną rzecz. Ci goście nie podchodzili do ciebie na zasadzie, że nie wiem, zaczęli gadać te swoje bzdurki, jakieś tam, bo Jerzy Zięba, bo chujnie telewizja, kanał na YouTubie powiedział, bo Marcinek, bo Atorek i tak dalej. Nie, nie, nie. Oni od razu przechodzili do rękoczynów. Masz zastosować się do tego, do ich urojeń, albo dostaniesz w ryj. To nam pięknie pokazujesz, jaki poziom radykalizacji jest wtłaczany do łbów takich szurów. Tak fanatycznie oddanych sprawie to my nawet nie znajdziemy wśród korwinistów, nie mówiąc nawet o nacjololo. I do czego się to wszystko sprowadza, moi drodzy? Do tego, czy państwo wreszcie będzie miało jaja zareagować. I tu nie chodzi o to, że teraz o, będziemy walczyć z szurią na zasadzie ej, bo wiecie, bo szury, wiecie, bo wy gadacie pierdoły, to może wy nie gadajcie tych pierdół, nie? Tutaj w tym momencie powinniśmy podjąć akcje, które już są akcjami podpadającymi pod akcje antyterrorystyczne. Czyli innymi słowy uderzenie przede wszystkim w szczujnie, które tworzą taką narrację, że wszyscy, którzy noszą maseczki, to są namordniki i ci goście to są <laughs> Indianami, to nie są ludzie, to są <laughs> Indianie. Lepsze, ale wizyta ABW to by im dała tylko i wyłącznie paliwo. Aha, a jej brak nie daje? Jej brak w ogóle jakiejkolwiek reakcji państwa ze strony brak reakcji. Jeszcze Andruszkiewicz pomagał przecież Marcinkowi, jakiego chujnie telewizja kanał na YouTubie został zbanowany. Powinna nastąpić normalna reakcja, czyli innymi słowy dajemy do zrozumienia korporacjom, które zajmują się promowaniem tych szczujni, czyli innymi słowy kanałom, poprzez które właśnie te szczujnie realizują swoją myśl, czyli przede wszystkim YouTube, Facebook, takie rzeczy, wypisana piękna lista szurów polskich i wysłane do YouTube'a z dopiskiem tych gości banujemy, cokolwiek robią, cokolwiek powiedzą, po prostu wywalamy. Do Face'a także. Myślę sobie zresztą, że nawet gdyby taki Face dowiedział się, co tam Maksio wypisuje czy wygaduje na YouTubie pod adresem Zuckerberga, to sam by go zbanował. Lepsze, ale wolność słowa. Moi drodzy, wolność słowa to jest dopuszczalna tylko i wyłącznie wtedy, kiedy masz wyrażenie własnej opinii. Na przykład wyrażam opinię na temat taki a taki. To podpada pod wolność słowa. Pod wolność słowa nie podpada to, że manipulujesz opinią innych ludzi i zmuszasz ich niejako do wierzenia w jakieś urojenia, które nie istnieją.